Sebastian Fabijański, który mówi, że nie chciał walki ze mną. Siemasz, masz jakieś info w ogóle? Bo kurwa Pasternak zamilkł i nie odpisuje. Tak samo Boxdel.
No bo nie chcę.
Do Goli nie pisze, bo on mało ma w sumie do gadania.
No bo ja ci powiedziałem, ty jesteś.
Dobra, cisza, cicho na chwilę,
Pani.
Przestań gadać.
kurwa.
Znaczy ja bym właśnie chciał, Wojtek, ciebie zapytać, bo tutaj padło ważne stwierdzenie, że mało masz do gadania według Sebastiana.
Dobra, cisza, kurwa, poczekaj. Dobrze, cicho, kurwa. Tak.
Czy chciałbyś to jakoś skomentować?
Fabijański, ty mówisz, kurwa, że nikt w federacjach freakfightowych nie ma zasad. Jak tak mówisz, że nikt nie ma zasad, to mów o sobie.
No.
Mnie chuj obchodzi, czy ty nie masz zasad, bo to jest twoja sprawa.
No. Okej, okej.
To jest twoje stanowisko.
No.
Ja mam zasady, on ma zasady, inni też to mają pewne zasady.
Ja też mam. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jak się wypowiadasz, to dobra, zamknij się, bo mówię.
Poczekaj, tutaj wszyscy, tu wszyscy, nie, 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 oj, nie.
Cicho bądź! Mówisz o człowieku, który ciebie wkręcił, szacunek, że Gola nie ma nic do gadania.
Wojtek, Wojtek, szacunek, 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 nie mów do mnie cicho bądź.
Ciszej bądź.
Nie mów, bo śmieszne to jest.
Mówisz, że Gola nie ma nic do gadania, Gola, który się tu wkręcił, który wymyślił tą federację, dzięki Goli tutaj siedzisz.
Śmieszne to jest. Mnie mu, ale o czym do gadania? Ty robisz matchmaking? Ty robisz matchmaking?
Tak, robię matchmaking.